W podcaście Ośrodka Studiów Wschodnich wita Państwa Łukasz Zieliński. Palącym tematem w Rosji są jajka, a właściwie ich brak. Na temat jajek wypowiada się sam Putin. Na popularnym portalu streamingowym Smotrim.ru jest nawet wydzielona oddzielna rubryka poświęcona tylko tematowi jajek i sytuacji na rynku z tym związanej. Na Czukotce prezydent Rosji wypowiadał się, że braki jaj są spowodowane rosnącym popytem, co oznacza, że rosyjska ekonomia jest najlepsza na świecie, a Rosjanie są bardzo bogaci, bo mogą sobie na te jajka pozwolić. Tymczasem w samej Rosji są problemy z infrastrukturą energetyczną i ogrzewaniem. Media donosiły ostatnio, że na przedmieściach Moskwy 20 tysięcy osób zostało bez prądu. I o tej sytuacji, o jajkach, o prądzie, o sytuacji gospodarczej porozmawiamy z Iwoną Wiśniewską, ekspertką OSW. Cześć, Iwona.
Dzień dobry.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Kwestia jajek się ciągnie już od jesieni ubiegłego roku. Były informacje o drożejących jajach w Rosji. W mediach polskich mogliśmy obserwować takie tytuły, że nie wykończy Putina Zachód, wykończą go jajka. O co chodzi z tymi jajkami? Czy ich naprawdę zabrakło? O co tak naprawdę chodzi w tej sytuacji?
Myślę, że jajka są taką demonstracją czy obrazem problemów z inflacją w Rosji w ogóle. W 2023 roku rzeczywiście możemy, zwłaszcza na początku 2023 roku, miało miejsce zwiększenie nakładów na społeczeństwo. Zostały podniesione emerytury, dodatkowo jeszcze przede wszystkim rosły dynamicznie wynagrodzenia, co spowodowało, że popyt wewnętrzny, czyli to, co obywatele rosyjscy zaczęli kupować, wzrósł. Wzrósł w związku z tym także wśród najuboższych i to dzięki przede wszystkim wypłatom dla wojskowych, dla ich rodzin, co oznacza, że większość, zwłaszcza te osoby najuboższe, większość swoich wydatków przeznaczają właśnie na spożywkę. Jajka są jednym z takich droższych towarów i zwłaszcza ci najubożsi wcześniej dość limitowali swoje zapotrzebowanie i rzeczywiście można powiedzieć, Putin częściowo ma rację, mówiąc o tym, że wzrósł w zeszłym roku popyt na jajka. Natomiast problem polega na tym, że to nie dzieje się w próżni, ponieważ Rosjanie mogli sobie pozwolić na zakup jajek, bo mieli więcej pieniędzy. To te pieniądze skądś pochodziły. Pochodziły głównie właśnie z gospodarki. Państwo im to finansowało, co oznacza, że te pieniądze skądś musiało wziąć. Znowu brało to z kieszeni obywateli, czyli musi podnosić ceny. Przedsiębiorstwa muszą podnosić ceny. Zabierali pieniądze przedsiębiorcom w postaci podatków, różnego innego rodzaju nakładów. I znowu przedsiębiorstwa te swoje koszty przerzucało na społeczeństwo. Między innymi w związku z tym jajka są tego przykładem, ponieważ wzrosły ceny produkcji energii elektrycznej dla producentów. Wzrosły przede wszystkim koszty logistyki, tak? Przewożenie tych tych jajek z jednego miejsca na drugie, dostarczanie do sklepów, to wszystko kosztuje i koszty tego wzrosły. Więc mamy przede wszystkim do czynienia ze wzrostem kosztów i to nie tylko dotyczącym sektora produkcji jajek, ale w ogóle produkcji czegokolwiek sektora cywilnego w Rosji. W przypadku jajek mamy jeszcze dodatkowy problem, że bo to jest ciekawe, że w 2023 roku nie zmniejszyła się produkcja jajek w porównaniu z 2020 roku. Mieliśmy do czynienia z 1-2% wzrostem tych produkcji. Natomiast systematycznie od kilku już lat, ale w 2022 roku ten spadek był widoczny, spada import jajek lęgowych, takich, które się przeznacza do inkubacji. W związku z tym te jajka trzeba zastąpić tą produkcją wewnętrzną. I tak zgodnie z szacunkami nawet 10% produkcji całościowej jajek w Rosji przeznaczone są, to są jajka lęgowe, czyli już nie do spożycia, tak? Czyli co z tego, że ogółem produkcja nam wzrosła o 1 czy 2%, jak coraz więcej tych jajek nie sprzedajemy obywatelom, a zostawiamy sobie, żeby mieć z tego potem kurczaki i produkcję drobiu. No więc tu tych problemów jest mnóstwo.
I rozumiem, że teraz te braki są spowodowane też tym, że ten import jest zaburzony. Skąd Rosjanie importują te jajka?
Rosjanie, właśnie to jest też taki element, że w ciągu ostatnich lat Rosjanie w zasadzie 100% swojego zapotrzebowania produkowali u siebie w kraju. Nawet byli eksporterem jajek w poprzednich latach. Oczywiście, że jeśli chodzi o jajka inkubacyjne, czyli te jajka lęgowe, oni w dużej mierze też i sprowadzali z zagranicy. W ramach budowania bezpieczeństwa spożywczego rezygnowali z tego importu i coraz więcej starali się produkować tych jajek u siebie. Więc to jest też ta ogólna polityka państwa, jak widzą w ogóle rynek spożywczy, tak? To budowanie tego bezpieczeństwa spożywczego, że musimy jak najwięcej u siebie produkować, uniezależnić się od zagranicy, dotyczyło również sektora produkcji jaj. W związku z tym w zasadzie możemy powiedzieć, że Rosjanie w 100% są niezależni. Praktycznie 100% zapotrzebowania produkowane jest w Rosji. To, co Putin zrobił, znaczy, bo to jest problem, tak? Ten problem zaczął się pojawiać, doniesienia prasy z różnych regionów, problemy zwłaszcza z takich dalekich regionów właśnie jak Czukotka, czy w ogóle arktyczne regiony. Tam w ogóle problem z jajkami to nie jest problem z zeszłego roku, tylko to jest standardowy problem, ponieważ dowóz tam jajek jest bardzo drogi, a produkcja na miejscu jest jeszcze droższa, no bo energia i wszystko do tego potrzebne. Cały problem jest znacznie, znacznie szerszy. A co państwo robi?
Jak już problem zrobił się obrazkowy, tak? Nie można było go przemilczeć. W efekcie nawet Putin musiał zająć się tematem w tej konferencji prasowej.
No tak, bo to chyba już któryś raz się wypowiada na temat tych jajek, tak?
Tak, to pokazuje, że od tego tematu nie da się uciec, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, gdzie to zapotrzebowanie na te jajka jeszcze wzrosło.
Nowy rok jeszcze.
Tak, dokładnie. Nowy rok, potem święta Bożego Narodzenia. W związku z tym standardowa procedura rosyjska, no trzeba problem uregulować. Putin wydał decyzję, zlecił rządowi, że ma problem rozwiązać. I co w takich sytuacjach robią urzędnicy? Po pierwsze, służba antymonopolowa sprawdza, kto kradnie te jajka, kto nie dostarcza je na rynek, kto podwyższa ceny niezgodnie z rzeczywistą ich ceną, tylko po prostu manipuluje i spekuluje na tych jajkach. Druga sprawa, no to wchodzi FSB i różne inne służby, sprawdzając, czy te wszyscy przedsiębiorcy, to oni pracują zgodnie z prawem, a w zasadzie z bezprawiem, które obecnie w Rosji obowiązuje. Czyli co to oznacza? Koszty produkcji jeszcze bardziej wzrastają. Takim producentom jeszcze ciężej jest produkować te jajka. No więc prezydent Putin, zwłaszcza przed świętami, no to co? No to w takim razie sprowadźmy te jajka z zagranicy, tak? I rzeczywiście rząd zgodził się na import prawie tam miliarda, bo kilka jaj z zagranicy tuż przed świętami, głównie z Azerbejdżanu i Turcji, dokładnie, bez ceł.
Turcja,
Ale co to oznacza? Że jeśli my, to oczywiście to jest kropla w morzu w tej produkcji rosyjskiej, to on jakby nie zmienia, bo to jest tylko, znowu, to są tylko obrazki, które potem rosyjska telewizja może pokazać, że jajka z Turcji, jajka z Azerbejdżanu rozwiązują jakiś problem, bo gdzieś tam w sklepie się pojawiają, ludzie mogą kupić. Dla telewizji zdjęcie jest, to, że następnego dnia tych jajek już nie ma i znowu cena...
propaganda na cele wewnętrzne.
Absolutnie. To, że władze pozwalają na taki import bezcłowy, to jeszcze bardziej pogarsza warunki prowadzenia biznesu rosyjskiemu, tak? Czyli jeszcze bardziej podnosi te koszty. I to akurat przykład jajek, przykład sektora i walki z deficytem tych jajek pokazuje dokładnie, jak to władza rosyjska de facto napędza problemy, które potem sama musi rozwiązywać. Błędne koło, w które Kreml wszedł, mam wrażenie, już dawno.
Drugim palącym tematem są te problemy z ogrzewaniem i nie mówimy tu o regionach, tylko o rejonie podmoskiewskim. 20 tysięcy osób bez prądu. Rosjanie nam grozili jeszcze rok temu, niedawno w spotach, jak Europa będzie marznąć i ludzie będą zamrożeni siedzieć w swoich mieszkaniach, a tu się okazuje, też widzimy w mediach społecznościowych się pojawiają zdjęcia zamarzniętych mieszkań. Jak to wygląda? To są, rozumiem, wieloletnie zaniedbania. To nie jest tak, że im brakuje.
Zdecydowanie. To jest Kumulacja problemów latami. Natomiast no muszę cię poprawić, bo mam wrażenie, że jednak sugerujesz się propagandowymi <laughs> materiałami, bo tak rosyjskie opozycyjne media, które tam nadal jeszcze w Rosji są i próbują zbierać informacje, wręcz w samym Podmoskowiu informowały o ponad 100 tysiącach osób odłączonych od ciepła przez kilka dni. I to też pokazuje, że zanim władza zareagowała, znowu pojawiły się obrazki, które prawdopodobnie dotarły do Putina, bo Putin sam wierzy w tą propagandę, którą sam nakręca, więc władza wtedy dopiero musiała się tym zająć. Do momentu, kiedy Putin nie powiedział, że jest problem i trzeba go rozwiązać, to władze regionalne patrzyły na problem, no nie ma ciepła, no ale jest zima, tak? No musi być zimno. Natomiast dopiero reakcja nastąpiła w zasadzie w momencie, kiedy na Kremlu problem został dostrzeżony. I władze regionalne nie reagowały, kiedy dokładnie takie tysiące osób mieszkających w domach wielopiętrowych, gdzie szansa na to, żeby alternatywnie ogrzać ten dom, jest ograniczona, były bez prądu. To były próby ogrzewania się na zewnątrz, palono, robiono ogniska, tak? Bo w większości to też są ludzie starsi, którzy nie mają alternatywy, nie jadą gdzieś tam do rodziny w drugi region, gdzie będą mogły przeczekać ten moment, kiedy awarie zostaną usunięte. I to jest kwestia, zwłaszcza teraz, bo z jednej strony oczywiście jest to, co Pieskow tłumaczył, tak? Bo anomalne mrozy. No one anomalne, oczywiście w porównaniu z poprzednimi latami, w tym konkretnym okresie stycznia one były, bo one były tam od, nie wiem, od 5 do 15 stopni Celsjusza wyższe niż przez kilka poprzednich lat. Ale one nie są anomalne dla Rosji i dla tego regionu, nie wiem, dla lutego, czy innych miesięcy, tak? Zimą. W związku z tym jakby ta infrastruktura musi być gotowa na tego typu mrozy, bo te mrozy po prostu regularnie się pojawiają. Więc mówienie o anomalnych mrozach, które zaskoczyły służby, no jest moim zdaniem mocno nieadekwatne.
Pieskow też powiedział, że naprawa wymaga czasu. Jaki to jest czas? <laughs>
Naprawa wymaga czasu, chociażby na przykład w tym Podolsku, gdzie tam naprawdę bardzo długo czekano w ogóle na jakąkolwiek reakcję władz, bo okazało się, że kotłownia i główna awaria miała miejsce na terytorium zakładów produkujących amunicję. W związku z tym władze regionalne czuły się w ogóle jakby nie czuły obowiązku, że muszą reagować, bo one i tak tam nie mogą wkroczyć. To jest sektor, przedsiębiorstwo z sektora zbrojeniowego, w związku z tym w ogóle szansa na to, na reakcję jest żadna. Putin Dowiedział się, nakazał rozwiązanie problemu. No to rozwiązaniem problemu co było? Nacjonalizacja zakładu. <laughs> I teraz jak już ten zakład jest państwowy, to w region mógł wkroczyć i zacząć naprawiać. Tylko wymieniamy te popękane rury w tym miejscu, ale to cała infrastruktura jest w takim stanie przez lata zaniedbań, nie gwarantująca, że to się nie będzie powtarzać. I jeśli te mrozy będą się utrzymywać rzeczywiście takie wysokie, no to sytuacja lepsza nie będzie. I to, co powiedziałeś na początku, to jest niesamowite w tym roku, że to, że mamy przerwy w dostawach ciepła dla Rosji jest niczym nowym. Zamarzające miasta na Syberii, w Arktyce, to w zasadzie internet jest pełny zdjęciami. Moskwicz rozmawiając tam z człowiekiem z Magadanu, mówi, a słyszałem, że tam przez telefon, słyszałem, że tam u was straszne mrozy, minus 50. Nie, niemożliwe. Mówi, naprawdę? Nie, nie, no minus 30. A mówi tak, no ale no tutaj telewizja, a no minus 50 to na zewnątrz. Nie? Więc wiesz, no dokładnie, więc jakby to był obraz naturalny.
<laughs> No tak.
Natomiast obecnie doszło do sytuacji, kiedy to nawet nie w obwodzie moskiewskim, ale w samej Moskwie osiedla były bez energii i to dla miasta Moskwy zwłaszcza, które wydaje ogromne miliardy rubli na infrastrukturę drogową, na wymianę raz do roku chodników w centrum i innych takich rzeczy. Posiadanie infrastruktury komunalnej w tak zaniedbanym stopniu, no to jest rzeczywiście poważny problem, myślę, że dla samego Sobianina.
Znowu wracamy do pytania, czy te sankcje działają?
Sankcje, które Zachód nałożył po inwazji, mocno uderzyły w rosyjską gospodarkę, ale oczywiście sankcje nie mogły tej gospodarki doprowadzić do upadku tej gospodarki. To była 11. gospodarka na świecie i doprowadzenie jej upadku miałoby konsekwencje dla globalnej gospodarki, więc w ogóle to nie było celem państw zachodnich. Sankcje moim zdaniem miały na celu przede wszystkim ograniczenie dochodów Kremla i możliwości finansowania wojny i produkcji amunicji, sprzętu wojskowego potrzebnego do kontynuowania tej wojny. Natomiast dlatego też moim zdaniem sankcje gospodarcze były jedynie takim elementem dodatkowym. Głównym elementem reakcji Zachodu na inwazję, moim zdaniem, były i powinno zostać wsparcie Ukrainy militarne. To tylko ukraińska armia może tą wojnę wygrać i zakończyć tą wojnę, a nie nasze sankcje. Nasze sankcje mogą tylko doprowadzić do tego, że ta wojna będzie mniej intensywna, Rosja będzie miała mniej tej amunicji, natomiast na pewno nie doprowadzi do zakończenia tej wojny, a już na pewno do upadku gospodarki, czego zwłaszcza Zachód też sobie nie życzył. Natomiast te sankcje, które zostały nałożone, one naprawdę uderzyły w tą rosyjską gospodarkę i w wielu aspektach my to już widzimy. Z jednej strony to, o czym mówisz, te problemy infrastrukturalne. No, jeśli cały Aparat państwa jest obecnie skoncentrowany na wojnie, na zapotrzebowaniu armii, na dowożeniu, na całej logistyce związanej z obsługą tej wojny. No to tego typu rzeczy, jak kwestie infrastrukturalne, no nie mają, one jakby w budżetach regionalnych, zwłaszcza tych biedniejszych regionów, one są w ogóle jakby ignorowane, pomijane, tak? Nie tylko kapitał ludzki, tam służba zdrowia i inne takie elementy, ale właśnie infrastruktura potrzebna dla społeczeństwa. Koncentrują się na rozbudowaniu infrastruktury logistycznej, bo tego potrzebuje państwo i interes państwa i priorytety Kremla, tak? Czyli dostawy do Ukrainy albo eksport rosyjskich surowców na wschód, tak?
Mhm.
Więc na tym się koncentrujemy, ale wszystko inne ma marginalne znaczenie, no bo przegrywa z tym celem nadrzędnym. I pod tym względem sankcje mają ogromne znaczenie. I oczywiście to będzie miało konsekwencje w długiej perspektywie, natomiast my to już widzimy. Sankcje przede wszystkim oznaczają dla Rosji regres technologiczny. Tak? Wycofanie się zachodnich firm z Rosji i przerwanie współpracy technologicznej z Rosją to jest ogromny problem. Przez ostatnie 30 lat to w zasadzie zachodnie koncerny były jedynymi koncernami, które były gotowe wejść na rynek rosyjski, rozpocząć produkcję i podzielić się swoimi technologiami. To dotyczyło sektora samochodowego, to dotyczyło różnych innych produkcji AGD i różnych innych elementów, co powodowało, że rzeczywiście ta produkcja w Rosji się rozwijała. W obecnej sytuacji ani Chiny, ani Turcja, ani Indie nie są zainteresowane inwestycjami w Rosji, bo one postrzegają Rosję jako potencjalnego konkurenta. One są absolutnie zainteresowane rynkiem rosyjskim, ale jako rynkiem zbytu, gotowych produkcji. To jest niesamowite, bo oczywiście
Czyli rozumiem, że Rosjanie obecnie na przykład odkupują te podzespoły, tak? Nie ma.
starają się importować oczywiście do momentu, kiedy na przykład takim Chinom jest wygodne sprzedawać na przykład, nie wiem, obrabiarki, jakieś elementy. Oczywiście to pod warunkiem, że to nie są mocno zaawansowane, bo nawet te wysokotechnologiczne Chiny też nie są zainteresowane sprzedażą Rosji takich wysoko zaawansowanych rozwiązań. Natomiast co Chiny robią? Chiny sprzedają przede wszystkim w tym momencie Rosji gotowe samochody osobowe i ciężarowe. I mamy ostatnie dane też z rynku chińskiego, gdzie w zeszłym roku, w 2023, udział Rosji w sprzedaży, w eksporcie chińskich samochodów osobowych to było około 35%.
W przypadku samochodów ciężarowych 45%, czyli de facto dzięki tej wojnie i dzięki wycofaniu się z Rosji zagranicznych zachodnich koncernów, Chiny uzyskały idealną niszę do rozwoju własnego eksportu samochodów. I niestety, ale w przyszłym roku Rosjanie muszą być świadomi, że to będzie tylko postępować, bo Chiny planują praktycznie zwiększenie dwukrotnie samochodów do Rosji w przyszłym roku. Rosjanie są w zasadzie bezalternatywni, dlatego że nawet samochody używane, które oczywiście Rosjanie wybierali, tak, woleli kupić używany samochód zachodni niż chiński nowy, zwłaszcza że cena zupełnie była inna i te chińskie samochody oczywiście, nie tylko, że Chińczycy sprzedają im swoje samochody, ale sprzedają im znacznie drożej nawet niż sprzedają te samochody Kazachom czy Kirgizom. W związku z tym no, Rosjanie za wojnę płacą wielokrotnie. To jest kwestia regresu technologicznego. I to jest oczywiście sektor, nie wiem, samochodowy, ale to jest też na przykład gospodarka cyfrowa. Po wycofaniu się zachodnich koncernów, rozwój 5G w Rosji, czy rozwój, nawet utrzymanie i dalsze rozszerzenie funkcjonowania LTE, no jest problemem. Bo to te firmy, oczywiście można oprzeć się na Huawei i Rosjanie się do tego odwołują, natomiast po pierwsze jest to uzależnienie, a po drugie to też nie jest takie proste, zwłaszcza że część wież już wcześniej była w dużej mierze oparta na technologiach zachodnich. W związku z tym tych problemów, no już nie mówię o sektorze energetycznym, zwiększenie produkcji LNG, gazu skroplonego, bez zachodnich technologii jest praktycznie niemożliwe. Jest bardzo ograniczone. Druga sprawa, no to jest, nie mamy danych za cały rok zeszły. Natomiast niewątpliwie jeśli chodzi o PKB Rosji, w zeszłym roku wzrosło. Tu według rosyjskich rządowych, oficjalnych statystyk to około 3-3,5%, czyli nawet więcej niż średnio gospodarka światowa w zeszłym roku wzrosła. No, można powiedzieć, doskonałe wyniki makroekonomiczne. Natomiast ten wzrost to było odbudowa tego przede wszystkim, co stracili w 2022 roku. Ale nie ma potencjału do tego, żeby zwiększać tę produkcję już w 2024. Bank Centralny Rosyjski już przyznaje, że jeśli będzie wzrost, to będzie na poziomie 1%, czyli to będzie taki raczej stagnacja i zresztą w granicach błędu, bo między innymi poprzez sankcje, brak dostępu do technologii, brak dostępu do możliwości sprowadzania właśnie obrabiarek, zwiększania produkcji i brak i ograniczony dostęp do kapitału, bo kapitał zagraniczny praktycznie w zasadzie obecnie w ogóle jest niedostępny dla Rosjan, nie tylko zachodni, a kapitał wewnętrzny w rosyjski jest strasznie drogi.
Walka z inflacją spowodowała, że bank centralny podniósł stopy procentowe obecnie do 16% i to nie jest koniec, to nie było ostatnie słowo. Najprawdopodobniej w lutym spodziewamy się kolejnej podwyżki. Podczas gdy jeszcze w połowie zeszłego roku ta stopa procentowa była 7,5%, czyli powyżej, ponad dwukrotnie stopy procentowe w Rosji wzrosły, bo to jest element walki z inflacją, tak?
Czyli rozumiem, że no nie mówię o regionach, o mieszkańcu gdzieś tam właśnie
Magadanu czy Czukotki.
czy Czukotki, tylko mówię o takim mieszkańcu Moskwy. Jego, rozumiem, nie będzie stać na przykład na wzięcie kredytu hipotecznego.
Tu jest właśnie kredyty hipoteczne do tej pory, na razie jeszcze, są wyłączone, no nie wyłączone zupełnie, ale jakby są obok tego wzrostu, ponieważ w ramach właśnie zwiększania popytu wewnętrznego państwo samo dofinansowuje kredyty hipoteczne, czyli jest cały program ulgowych, preferencyjnych kredytów hipotecznych.
Przy tym wzroście.
Oczywiście w naszym przypadku mówienie o ulgowym kredycie w Rosji, który nadal mniej więcej ta średnia stopa to jest tak 8%, no to nadal jest bardzo, bardzo dużo, tak? No ale nie, większość przynajmniej tych rosyjskich obywateli nie musi już płacić 20 czy 20 tam, czy nie wiem, od 17 do 20%, tylko około 8%, czyli rzeczywiście płacą znacznie mniej niż powinni rynkowo za to płacić. Natomiast rzeczywiście jest zagrożenie i państwo o tym mówi, że od lipca przyszłego roku preferencyjne kredyty hipoteczne zostaną ograniczone. Ale znów, co z tego, że państwo dofinansowuje i utrzymuje ten program kredytów hipotecznych preferencyjnych, jak w ostatnich 2 czy 3 latach, kiedy ten program istnieje, ceny mieszkań w różnych regionach i w różnych miejscach nawet mogły wzrosnąć i dwukrotnie, tak? Czyli de facto obywatele i tak muszą płacić za te mieszkania znacznie więcej niż przed wprowadzeniem tych programów. I to jest kolejny problem, zakredytowanie rosyjskich obywateli. Mniej więcej 1/3 obywateli rosyjskich posiada kredyty. Bank Centralny poinformował, czyli to mniej więcej około 50 milionów osób. W zeszłym roku ponad 20 milionów osób miało problem ze spłatą kredytów. Ludzie biorą kredyty, oczywiście ty tu mówisz o mieszkaniach, są też osoby, które biorą kredyty na samochód, no to są osoby, powiedzmy sobie, z takiej średniej klasy, albo chociaż, ale w większości przypadków dokładnie to są chwilówki.
Chwilówki na święta.
Wiele osób posiada nie jeden kredyt, a posiada 3 kredyty, bo tego pierwszego hipotecznego już nie jest w stanie spłacić. Banki były bardzo otwarte na obywateli i bardzo chętnie dawały im te kredyty, niezależnie od tego, czy kogoś stać na spłatę tego kredytu, czy nie. Teraz bank centralny próbuje to ograniczyć, natomiast rzeczywiście no, to był motor wzrostu i rzeczywiście wyniki sektora bankowego w zeszłym roku są imponujące. Sberbank osiągnął takie dochody, takie zyski, że naprawdę pozazdrościć, tak?
Natomiast nie zmienia to faktu, że obywateli już nie stać na to życie. Ten popyt, o którym mówimy, który napędzał gospodarkę, który generował te makrowskaźniki, tak, ten wzrost PKB, on był w dużej mierze na kredyt. I spłata tego już zaczyna staje się poważnym problemem dla obywateli, a pytanie jest, czy stanie się też problemem już dla banków.
Mhm. Czy jeszcze jakieś prognozy na nadchodzący rok?
My tutaj nie wspomnieliśmy o, mam wrażenie, głównym problemem. To nie jest związane z sankcjami, ale to jest przede wszystkim też napędzane przez wojnę, czyli niedoborami na rynku pracy. To w tym momencie deficyt siły roboczej w Rosji był diagnozowany jako jeden z głównych czynników hamujących wzrost gospodarczy w Rosji już 5 lat temu, 10 lat temu. Były częściowe programy, jak to rozwiązać, jak tam wspierać liczbę urodzeń, jak wspierać matki, rodziny z dziećmi. Natomiast teraz w czasie wojny
Rozumiem, mobilizacja w zakładach pracy się do tego przyczyniła.
to są przede wszystkim dwa problemy. Po pierwsze, mamy do czynienia, część mężczyzn została zmobilizowana i poszła na front, a część, która nie była gotowa, uciekła z kraju. I uciekały z kraju przede wszystkim osoby wykształcone i które miały pieniądze, no bo wiadomo, że osoba, która jest biedna, nie jest w stanie w ogóle myśleć o migracji, no bo ciężko jest się utrzymać w rodzinnym domu, a co dopiero gdzieś tam za granicą, gdzie jeszcze trzeba ponieść koszty, żeby wyjechać. W związku z tym z Rosji odpłynęła bardzo dużo osób wykształconych, kreatywnych, drobnych przedsiębiorców, zwłaszcza osoby specjalistów z sektora IT i które posiadały pieniądze. Więc to są dwa główne problemy, które jeszcze zwiększyły problem. W latem 2023 roku była informacja o ponad milionie wakatów w gospodarce. To było 2 razy więcej niż 5 lat wcześniej. Do tego mamy jeszcze wzrost produkcji, no bo sektory zbrojeniowe zwłaszcza pracują, bo to sektor zbrojeniowy jest przede wszystkim głównym motorem wzrostu tych wskaźników makroekonomicznych, tak? Sektory zbrojeniowe, żeby zwiększać produkcję albo przynajmniej ją utrzymywać na takim wysokim poziomie, co robią? No nie zwiększają produktywności. Zatrudniają ludzi, pracują na 3 zmiany, na tych samych obrabiarkach, na tym sprzęcie, który mają, tak? Próbują go wyżyłować do granic możliwości, czyli <laughs> jakby koszty tej produkcji i pracochłonność jeszcze wzrasta.
Ponieważ sektor zbrojeniowy jest w stanie zagwarantować tym osobom, poza tym, że nie tylko mogą zagwarantować też i wzrost płac, bo potrzebują tych ludzi, więc są gotowe zwiększyć wynagrodzenia, ale przede wszystkim chronią te osoby przed mobilizacją. Osoba pracująca w sektorze zbrojeniowym może dostać odroczenie z mobilizacji. W związku z tym to też jest atrakcyjne dla wielu młodych mężczyzn, praca właśnie w sektorze, a nie w sektorze cywilnym. Co dodatkowo powoduje, że sektor cywilny, żeby zatrudnić, znaleźć pracowników, musi te wydatki na wynagrodzenie jeszcze zwiększyć. I stąd wracamy do jajek. Takie jajka muszą kosztować nie, bo ja tylko przypomnę, w zeszłym roku cena jajka w Rosji zwiększyła się o 50%, tak? Czyli żeby wyprodukować to jajko, to trzeba było tego pracownika jeszcze wynagrodzić znacznie wyżej, żeby on chciał zostać na tej farmie i produkować.
Bardzo Ci dziękuję za to podsumowanie. Na pewno jeszcze się spotkamy w podcaście, kiedy już to zestawienie gospodarcze będzie pod koniec stycznia.
Myślę, że tak mniej więcej w połowie lutego.
To wtedy przedstawimy pewnie Państwu większe dane na temat gospodarki rosyjskiej. Państwa zapraszam na następne podcasty Ośrodka Studiów Wschodnich.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie www.osw.waw.pl.